Szanowni Państwo, coś jeszcze?
W zasadzie to ja mam pytanie nie do pana, tylko do pana kandydata.
A to może za chwileczkę, to może za chwileczkę, bo żeby pana Pawła nie składać taką sytuację. Także to za chwileczkę skończymy i wtedy będziemy pytania.
Ja tutaj mogę jeszcze? Ja mogę jeszcze? Nie, mikrofonu wystarczy. Panie wójcie, mówił pan o konsultacjach odnośnie bobrów, odnośnie parku, odnośnie wrót sztormowych. Czy były te konsultacje? Jeżeli były, to kiedy? A jeżeli nie było, to dlaczego?
Mhm.
Zabrakło rozmowy z ludźmi. Nie przez internet, nie internetowo.
Mhm.
Zabrakło, żeby po prostu raz w roku, jeżeli jest taki problem, bo jest problem i śmieciowy, co ja wiem, dlatego ja jestem zdziwiona, że pan w tej chwili tak mówi o śmieciach. Wie pan czemu?
Mhm.
Był pan sołtysem, przychodził pan na komisję, w której ja miałam komisję i cały czas pan miał gotowy plan, jak można płacić mało za śmieci.
Mhm.
Nie udało się.
A jaki miałem plan? Dobrze, to ja wrócę do bobrów.
I widzi pan, nam naprawdę było ciężko podejmować tą sytuację odnośnie śmieci, bo to jest bardzo ciężki temat, trudny, ale pan miał gotowe rozwiązanie.
Mhm. Dobrze, zaraz panią zapytam o to rozwiązanie, bo ja go nie pamiętam, ale pierw wróćmy o bobrach, bo poruszył pani dwa tematy, bobry i śmieci.
Nie weszło w życie. Nie, odnośnie powodziowe, pan mówi, że konsultacje.
Tak.
Czy były te konsultacje?
Już odpowiadam. Stanę przodem może do wszystkich, żeby... Jeśli chodzi o wrota sztormowe, pani Bożenko, to konsultacje odbywały się nie za mojej kadencji, tylko jeszcze wcześniej. One miały miejsce w Groszkowie i to w Groszkowie zapadła decyzja o tym, że wrota sztormowe powstaną. Możemy to sprawdzić, możemy te dokumenty poszukać tych dokumentów w Urzędzie Gminy. Ja tych dokumentów nie mam. To był rok, nie pamiętam, czy to był rok 17, czy 18, czy 16, ale w Groszkowie było spotkanie mówiące o wrotach sztormowych. I tam powstała ta decyzja. I tam powstały również zapewnienia Wód Polskich, że różne rzeczy będą realizowane później. Jak Wody Polskie są finansowane? O tym dobrze wiemy, więc teraz jest nam ciężko odpowiadać za Wody Polskie, ponieważ, a jeśli chodzi o spotkania, bo to jeśli chodzi o wrota sztormowe, kolejna część pytania?
Nie, pan tam uczestniczył w tym jako sołtys Kątów i bardzo dobrze pan wtedy mówił, mi się nawet to podobało, co pan tam mówił.
Tak.
I pan wiedział, jak gmina nacisk ma kłaść na Wody Polskie, żeby gmina miała jakiś wkład, jakiś po prostu, żeby mogła, bo były zapewnienia.
Zgadza się.
Likwidujemy bobry, chociaż w części, naprawiamy wały i robimy wrota.
To znaczy harmonogram, Pani Bożeno, budowy tego wszystkiego i o tym, że będą wrota pierwsze, tak jak mówię, powstał wtedy. Nie miałem na niego wpływu, nie mieliśmy na niego wpływu. Jedyny wpływ, na co mieliśmy, to na to, żeby lobować, żeby zadbać o nasze wały. Dlatego też przygotowanie tej koncepcji i analizy, jeśli chodzi o potencjalne problemy z zagrożeniem powodziowym na terenie naszej gminy. I dlatego też działania związane z ograniczeniem populacji bobra w przyszłości i dlatego też przyłączenie się do zespołu parlamentarnego, który powstał, po to, żeby te ograniczenia zminimalizować w przyszłości, albo najlepiej, żeby wyjąć zwierzę spod ochrony i żeby dalej przystąpić do. Wierzymy w to, że teraz, kiedy ten zespół powstał, pojawią się środki, które pozwolą na to, żeby o nasze wały zadbać. My...
No tak, ale czemu pan tego nie konsultuje w ogóle z ludźmi?
Ale jakie konsultacje?
Dlaczego pan nie robi żadnego, chociaż jedno w roku spotkanie z ludźmi?
Ale ja się spotykam z Państwem dwa razy w roku. Przecież z każdym sołectwem spotykam się, Pani Bożenko, dwa razy w roku i na każdym zebraniu wiejskim na ten temat rozmawiamy.
Ale odnośnie takich ważnych problemów można by było zrobić jedno spotkanie z ludźmi. Przecież to są pana wyborcy.
Dobrze, dobrze, to obiecuję Pani, jeśli Pani uważa się, że nie jest Pani zbytnio, że niewystarczająco się...
Ale nie tylko ja.
Znaczy, jeśli uważacie, jeśli mieszkańcy uważają, że za mało się z nimi kontaktuję, to deklaruję, że dodatkowe spotkania będą. Teraz Pani powiedziała, że protokół.
No dziękuję.
Dokładnie tak. A teraz możemy do śmieci wrócić, jeśli Pani chce.
Nie, no ja mówię właśnie, że pan miał gotowe rozwiązanie.
Ale wójt codziennie przyjmuje, ale wójt codziennie przyjmuje przecież w godzinach od 15 do tego, także każdy ma szansę iść, przyjść i przedstawiać swój problem. No nie było, do tej pory tego nie było. To jest pierwszy wójt, który codziennie przyjmuje po prostu
Ale ja nie zaprzeczam temu.
I codziennie przyjmuje i ronda pani nie ma.
znaczy spotkania.
To dlaczego pani nie
Panie Marku, Panie Bożenko, poczekajcie Pani.
Nie, już nie.
Rondo
To pan, nie, to pan Tadeusz.
przygotowała pani, nie interesuje pani.
Rondo, no to niech pan
Rondo.
Szanowni Państwo, nie kłóćmy się. Szanowni Państwo, Panie Henryku, Panie Tadeuszu.
Wracając do tych... Pan Marek?
Tak.
Proszę, proszę.
Nie, nic nie mówię.
Wracając do śmieci. Dlaczego sąsiednie gminy rozliczają się za transport i za śmieci, a my łącznie za wszystko?
To znaczy,
No, za śmieci i za wywóz śmieci, a my łącznie za wszystko.
ale w każdej z tych gmin, już odpowiadam, ale w każdej z tych gmin ta sama firma odpowiada i za transport, i za wywóz.
Sąsiednie gminy.
Czy jest na terenie naszego powiatu, chociaż, proszę, ale my też mamy osobne, ale proszę sprawdzić nasz specyfikację zamówienia.
Są osobne.
I tam pan zobaczy, proszę, Oczywiście, że jest połączone tak samo jak w Krynicy, w Stegnie, w Sztutowie, w Nowym Dworze, w Ostaszewie.
Nie są razem, nie są łączone, nie są łączone.
Wszędzie ta sama firma odbiera śmieci i wywozi do zakładu utylizacji. Nie ma, no chyba że pan zna gminę, panie Marku, na terenie naszej tutaj okolicy, w której jedna firma odwozi, a druga odbiera, bo ja takich
Nie, ja nie mówię o tym. Ja mówię, że są osobne rachunki za śmieci i za wywóz.
Nie wiem, czy są osobne rachunki, bo nie sprawdzałem poza stawkami, czy są. Sprawdzę teraz, ale dla mnie tego typu działanie jest bardziej ekonomiczne, bo skoro szacuję koszty swoje na poziomie jednym z najniższych stawek, bo mam rzeczywiście jedną z najniższych stawek, to znaczy, że moja koncepcja, czy koncepcja Rady Gminy jest koncepcją jak najbardziej opłacalną. Ponieważ sąsiednie gminy mają śmieci na poziomie 10, 40 czy coś takiego, a na przykład gmina Sztutowa ma na poziomie 9,30 coś, czyli mamy złotówkę ponad w zapasie, więc to znaczy, że tego typu wywóz śmieci jest bardziej opłacalny.
Byśmy mieli wgląd w to, ile tonażowo śmieci mamy do płacenia, a ile to mamy sobie za wywóz.
Ale to oczywiście, no to zapraszam pana do urzędu. Tak, oczywiście, że mamy. Ja mam co miesiąc składane sprawozdanie.
Dobrze.
Dlatego też jestem w stanie wyłapać pewne rzeczy. Co miesiąc wiem.
Więc jaki jest roczny koszt gminy za śmieci? Sprawdzić.
To jest bardzo trudne pytanie, ale myślę, że nie odpowiem na to pytanie teraz.
No jak, panie wójcie?
Mogę sprawdzić, powiedzieć, tak? Ale to jest około 1,5 miliona, 1 600 000.
Około 1,5 miliona 1 600 000.
Mhm.
Cały rok.
Cały rok, tak. Ale tak jak mówię, mówię to z głowy, wolę to jutro sprawdzić, wam powiedzieć. Już?
Tak, na razie.
Już, panie Marku?
Nie, no tak.
A, tak. Szanowni Państwo, ktoś jeszcze?
Ale ja to zapytanie do wójta w takim razie. Panie wójcie, mamy inwestycję drogową stulecia. Droga na terenie gminy
Szanowni Państwo, bardzo Was proszę. A.
Mamy inwestycję drogową taką stulecia, nazwijmy to, bo takiej inwestycji drogowej nie będzie już przez kilkadziesiąt lat na terenie naszej gminy. Przyglądam się drodze, pracuję w Muzeum Stutthof. Do Muzeum Stutthof, jak i do ostatniego domu w Sztutowie nie został poprowadzony ciąg komunikacyjny w postaci chodnika. Problem jest jeden. Tam jest ciężko dojść dzisiaj, bo pogoda Wizytówka Sztutowa obecnie powstała z Królestwem Muzeum Sztutowo. No i jeszcze mieszkańcy, którzy mają utrudniony dostęp do tej lokalizacji miejsca mieszkania. Powiem jeszcze dodatkowo, że w Stegnie ostatni budynek przez te wszystkie lata znajdował się poza chodnikiem, a tam chodnik Stegna dopilnowała, żeby był. Po tej kwestii Muzeum jest w tym momencie właśnie. Napomnę tylko, że Muzeum Sztutowo odwiedza 200 tysięcy osób, z czego 20 tysięcy przyjeżdża transportem z Gdańska właśnie typu autobus. I do muzeum wchodzą po torowisku i też nie jest to utrudnienie dla mieszkańców.
Powinien być 100, 130, 140, 200. Ja Państwu powiem, dlaczego nie powstał chodnik na pasie drogi wojewódzkiej na Muzeum Sztutowo. Tak samo jak Państwu powiem, dlaczego nie mam przystanku przy Muzeum Sztutowo. Chociaż myślę, Panie Andrzeju, to nie pytanie do mnie, tylko do innej osoby, do kogo nie będę tutaj publicznie się wypowiadał. Projekt na przebudowę drogi wojewódzkiej, Szanowni Państwo, powstawał w latach 2017 i on powstał w roku 2017. W roku 2017 został w 100% zaopiniowany przez gminę Sztutowo. Gmina Sztutowo wyraziła pozytywną opinię do takiego projektu przebudowy tej drogi. Ja w roku 2017 wójtem nie byłem, ale jak nadarzyła się okazja, zostałem wójtem, żeby walczyć z mieszkańcami, ze wszystkimi tak naprawdę i starać się o przebudowę tej drogi, nie miało dla nas takiego znaczenia, jak ten projekt wygląda, tylko to, żeby tą drogę przebudować, ponieważ to jest 15 km na terenie gminy Sztutowo, łącznie chyba prawie 18 km na terenie całej Mierzei Wiślanej. To są nowe ciągi pieszo-rowerowe, to są nowe oświetlenie i to jest nowe odwodnienie. I w momencie, w którym pan marszałek uzyskał dofinansowanie bardzo wysokie na przebudowę tej drogi, ponieważ, znaczy bardzo wysokie, nie pamiętam szczegółów, był bardzo wielki boom inflacyjny tak naprawdę i droga, która była warta 60 parę milionów, po pierwszym przetargu okazało się, że najniższa oferta jest na prawie 120 milionów złotych, a te 120 milionów, czyli tą różnicę, około 50 milionów, ciężko było znaleźć w budżecie zarządu województwa. Tak samo jak było ciężko by znaleźć w budżecie, a już całkowicie ciężko było znaleźć ją w budżecie gminy Sztutowo. Więc pojawiły się drugi i chyba trzeci. Drugi chyba był na pewno, trzeci to nie pamiętam nawet, ale drugi był na pewno. I w drugim przetargu udało się wyłonić firmę, która zeszła poniżej 100 milionów. Miała poziom chyba 96 albo 97 milionów złotych. Co mogliśmy, co było bezkosztowe w dokumentacji z 2016 roku, zmieniliśmy bardzo wiele rzeczy ułatwiających, w szczególności bardzo duże podziękowanie kieruję do Departamentu Infrastruktury Urzędu Marszałkowskiego, z którym bardzo dużo udało się zmienić, ale bezkosztowo, a pozostałe rzeczy, których nie dopilnowaliśmy w roku 2017, i to nie tylko Nie tylko wójt, ale wiele osób mnie tu pilnowało w roku 2017. Będziemy musieli sukcesywnie później w ciągu najbliższych kilku lat przebudowywać i zmieniać i znajdować środki na budowę chodnika do Muzeum Sztutow, na to, żeby przystanek stanął na terenie Muzeum Sztutow. Takich drobiazgów jest jeszcze naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale inflacja, bardzo wysoka inflacja i projekt 17 uniemożliwił po prostu, żeby ten projekt zmienić, a gmina Sztutowo, zwykły lewoskręt, szanowni państwo, w pasie drogi wojewódzkiej kosztuje około 600 tysięcy złotych. Zwykły lewoskręt. Więc zastanówmy się, ile może kosztować. No teraz przebudowujemy wspólnie tutaj z powiatem chodnik i sami państwo wiecie, nawet budowa kilkudziesięciu metrów chodnika ile kosztuje. Więc niestety takie marzenia, czyli żeby ta droga była w 100% zadowalająca mieszkańców gminy, odłożyliśmy na później, bo tak jak pan powiedział, to jest inwestycja stulecia tak naprawdę. Ona się... Ja byłem dzieckiem w roku 84, kiedy pierwszy raz jeździły walce po tej ulicy i teraz minęło 40 lat, bo jest 2024 i walce jeżdżą podobnie. Więc nie miało dla nas aż takiego znaczenia to, że w tym projekcie są niedociągnięcia. Dla nas miało znaczenie to, żeby ten projekt w ogóle powstał i został zrealizowany. Dziękuję.
Ja jeszcze chciałam, panie wójcie, odnośnie gazu. Pamiętam, jak dziś byłam na zebraniu, kiedy pan Farinade mówił tak: kochani, będziemy mieli gaz, ja to załatwię, gdzieś tam poprowadzimy przez Grochowa i tak dalej i skończy się to koło apteki. Ja mówię, będę pierwsza, która się podłączy, ponieważ ja opalam od 30 lat olejem opałowym. No i pytam, co ten pan Farinade, dlaczego skończył?
Nie, szanowni Państwo, ale nie ma tego pana z nami, więc bardzo prosił, żebyśmy nie odpowiadali.
No ale no...
Nie, nie, nie rozmawiamy o nieobecnych.
Był tak.
Bardzo proszę.
Proszę panią, ja chodziłem do szkoły podstawowej tutaj
Nie rozmawiamy o nieobecnych.
Ja też.
Nie rozmawiamy o nieobecnych.
i już wszyscy mówili o gazie do Sztutowa.
Ja też. Tak.
Ale szanowni Państwo, jeśli chodzi o gaz, ja powtórzę, że to nie jest niczyja wina, nawet tego pana, o którym pani powiedziała.
Aha.
Jeszcze raz powtarzam, że ta dyrektywa Unii Europejskiej, która mówi, że do 2030 montujemy kotły, a do 2040 eksploatujemy, a w 40 musimy je całkowicie zlikwidować, na dzisiaj tak jest. Mam nadzieję, że to się zmieni. Ale jeśli się nie zmieni, to na dzisiaj nie ma firmy, nieważne kto będzie wójtem i to co mówił, żeby w ogóle ten gaz na terenie Mierzei albo gdziekolwiek, bo nawet nie mówię o Mierzei Wiślanej, tego gazu u nas nie opłaca się montować, ponieważ 2030 jest za 6 lat.
Zmienił.
Za 6 lat, więc to jest skórka za wyprawkę.
Ale to miało być ileś lat wstecz.
Pan Krzysztof.
Może ja odpowiem trochę pani na ten temat a propos gazu. W tej chwili zmieniła się dyrektywa unijna i się okazuje, że w tej chwili opalanie gazem jest ekologiczne, natomiast
A to ja wiem o tym dokładnie. Tak. Też jest nieekologiczne, olejem opałowym nieekologiczne, tylko...
ale drewnem jest opalanie ekologiczne, także nie wiadomo, czy to, co są nasze śmieciuchy, nie okażą się przyszłością.
Tak jest.
Tak. Bo nie będzie się za
Na przyszłości nie okażą się przyszłością. To nie chyba zastosowane
Nie będzie przyszłością zaraz nas.
Że do września tego roku. Te same przepisy mówią o tym, że do września tego roku musimy zlikwidować wszystkie kopciuchy i śmieciuchy. I tutaj ja się zastanawiam, co my z tym zrobimy, ponieważ ja sobie nie wyobrażam, żeby... Ja nie mówię o węglu, ja nie mówię o gazie, ale ja mówię o drzewie. Dlaczego nie można palić drewna, tak? Ja już jestem zobligowany, muszę mieć zaopatrzoną wilgoć minimum wodą umyślnie i ja będę chodził po Państwa domach i będę Państwu mierzył wilgoć Państwa drewna. Po to, żeby Państwu ewentualnie powiedzieć, że Państwo palicie zbyt wilgotnym drewnem, ponieważ macie zbyt czarny drewno. Więc oczywiście to zmierza wszystko w tym kierunku, ale nie zmienia to faktu, że są to przepisy, które musimy respektować.
Ognisko się spali.
Nie działa?
Bateria pewnie siadła już.
Bateria siadła, weźmiemy drugi.